Dzień dobry, nazywam się Dorota Blumczyńska, jestem psychologiem, psychoterapeutą. Jest ze mną Karla Orban, psycholog, psychoterapeuta. Będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, jak pomóc naszym dzieciom uczyć się własnych granic.
Dzień dobry.
Chciałabym Cię zapytać, Karla, co mogę zrobić, żeby moje dziecko potrafiło mówić nie, żeby potrafiło o siebie zadbać w przyszłości?
To chciałabym zacząć od tego, że dzieci rodzą się z umiejętnością mówienia nie. I to jest pierwsza rzecz, o której musimy wiedzieć, jak rozmawiamy o granicach, że nasze dzieci z automatu, od samego początku swojego życia wiedzą, kiedy coś im się nie podoba, kiedy coś im nie pasuje, kiedy czegoś nie chcą i bardzo jasno i głośno dają o sobie znać. Jak ktoś ma małe dzieci, miał kiedyś dziecko w czasie takim okresie niemowlęcym, to pewnie dobrze to pamięta, że dziecko na przykład, które nie chciało się przytulić do jakiejś babci, cioci, wujka, nie chciało pójść na ręce, nie chciało podejść do kogoś, to żadnymi siłami nie dało się do tego nakłonić um, i przekonać. Po prostu dawało nam znać całą reakcją swojego ciała, że absolutnie mu to nie odpowiada i nie pasuje, więc dzieci już się z tym rodzą. I to jest pierwsza rzecz, którą musimy absolutnie w sobie pielęgnować i pamiętać, że to nie jest coś, czego my uczymy, to jest coś, co my co najwyżej rozwijamy. Dzieci potrafią nam powiedzieć nie chcę. Jak mają te dwa trzy lata, to w zasadzie większość ich codzienności to jest nie chcę. Potem jak są w okresie nastoletnim, znowu większość ich codzienności to jest nie chcę, nie lubię i nie będę. I to są takie okresy, kiedy tego nie pojawia się więcej. Ale dzieci wiedzą od samego początku, kiedy jest ten moment, że nie chcą czegoś zrobić albo coś im nie odpowiada.
Dobra, czyli można powiedzieć, że my nie do końca potrzebujemy uczyć dzieci, tylko ich nie oduczać tego.
Zdecydowanie tak. Jak sobie pomyślimy o takich aspektach, kiedy dzieci pokazują nam tę swoją sprawczość, czyli to, że chcą, żeby coś się działo tak, jak one potrzebują i tak, jak one by chciały, albo pokazują nam, że one chcą podejmować decyzje, um, albo pokazują nam, że stan ich organizmu jest taki, że na przykład no nie chcą więcej jeść, nie chcą być tak trzymane, jest im tak niewygodnie, to myślę, że to jest ten moment, w którym my możemy uczyć się tego, jak im w tym nie przeszkadzać, jak im na to pozwalać, bo to jest absolutna podstawa, żeby w domu można było pokazywać i mówić nie. To jest bardzo ważna część um, nauki własnych granic, że po pierwsze, kiedy pojawia się ten moment, kiedy ja na przykład właśnie nie chcę więcej jeść, odsuwam sobie talerz, kiedy jestem jeszcze bardzo mała, mam rok, dwa, odsuwam talerz, przestaję jeść, odwracam głowę przy karmieniu, to to są takie sygnały, mam dość. I teraz ja jako rodzic mogę próbować przekraczać te granice i mówić, ale zjedz jeszcze za babcię, ale zjedz jeszcze więcej, ale ja cię tu podkarmię, ale zobacz, leci samolot. Mogę robić dużo rzeczy, żeby przekroczyć te granice, sprawić, żebyś zrobiła więcej niż sygnalizujesz, że chcesz, ale to wtedy jest bardzo trudna pozycja dla dziecka, bo z jednej strony moje ciało mówi mi dosyć, wystarczy, a z drugiej osoba, którą kocham, której ufam, mówi, ale jeszcze, ale na pewno jeszcze jesteś głodna.
To jest bardzo trudne wtedy dla dziecka, bo ono ufa temu, co mówimy, ale też ufa temu, co czuje i staje w takim konflikcie, iść za tym, co mi mówi ciało, czy jednak zjeść więcej, bo na przykład właśnie babcia będzie się cieszyć, tata powie wspaniale zjedzone, teraz już dość zjadłeś czy zjadłaś. Więc myślę sobie, że to jest ten pierwszy moment, w którym my się z tym stykamy. Moje dziecko nie chce i zwłaszcza w tym obszarze, który dotyczy ciała. Nie chce spać w tej chwili. Nie jesteśmy w stanie przez godzinę kogoś położyć, po prostu nie chce spać, nie chce zjeść.
Mhm.
To są te momenty, w których bardzo ważne jest, żebyśmy powiedzieli: okej, to jest twoje ciało i skoro nie jesteś głodna, nie jesz.
Okej. To właśnie o tym trochę powiedziałaś, ale też zastanawiam się, czy jest jeszcze coś, co pomaga nam rozpoznawać te granice, oprócz tego, że, że czuję na przykład, że jestem najedzona albo że czuję, że jest mi niewygodnie?
Po pierwsze mamy emocje, które nam się pojawiają, czyli bardzo często ten moment sprzeciwu, nie chcę czegoś zrobić, to jest to miejsce, gdzie mam dyskomfort. Czujemy poirytowanie, czujemy sprzeciw, mamy taką myśl, nie chcę, nie lubię, nie podoba mi się, może się pojawiać irytacja, czasami może nam się pojawić strach. Tak sobie myślę, że może też tak być, że to lęk nam da um, do zrozumienia, że to jest nasza granica. Na przykład kiedy stoję w jakimś sklepie w kolejce i ktoś podchodzi bardzo blisko. To, co zasygnalizuje mi, że to jest moja granica, to będzie na przykład rosnący niepokój, lęk, poczucie dyskomfortu. Czasami mamy taką myśl, ktoś mnie obserwuje, ktoś siedzi mi na głowie. Czyli pojawiają nam się różne myśli, pojawiają nam się różne emocje, które nam pokazują, to jest coś, czego nie chcę, to jest coś, czego nie lubię. I to jest poziom emocji. Potem mamy poziom ciała, czyli że czasami nasze reakcje fizjologiczne dają nam odczuć, że ja czegoś nie chcę. Napinam się, czuję, że zaciskają mi się dłonie, zaciska mi się szczęka, czuję na przykład, że robi mi się gorąco, robi mi się zimno, rozmawiam z kimś i mam takie poczucie um, bycia w pułapce, tak? Mogę mieć jakieś wrażenia takie z jelit na przykład, że chce mi się nagle siku i to jest coś dla niektórych ludzi bardzo charakterystyczne, ale że ciało będzie nam dawało znać.
Mm.
I dzieci też to mają, dzieci też to czują. Jeśli my potrafimy je pytać, jak się czujesz, po czym poznajesz, że nie chcesz czegoś robić, to już robimy z dziećmi trochę starszymi, ale warto czasem zapytać, jak twoje ciało się z tym czuje, czy jest ci teraz dobrze, komfortowo, czy dobrze się, bezpiecznie się tu czujesz. To jest coś, o czym możemy gadać ze starszymi dziećmi i warto. To nakierunkuje, nakierunkujemy je na to, że one mogą zwracać uwagę, co czuje ich ciało. Czasami widzimy jakieś sygnały, ktoś zaczyna nerwowo machać nogą, ktoś zaczyna się wiercić, kręcić i ja mogę to nazwać i powiedzieć, ej, zacząłeś się teraz mocno wiercić, jak o tym rozmawiamy, to może ty nie chcesz ze mną o tym rozmawiać.
Coś takiego się zadziało, tak? Albo widzę, że ktoś się skulił, schował. Okej, jak ja cię o to pytam, to widzę, że robi ci się z tym źle. Czy mam rację?
Mhm.
Co się dzieje? Tak? Zachęcam do tego.
Czyli to jest tak, e, że kiedy będziemy zauważać te sygnały z ciała dzieci i je im nazywać, to im, trochę ich nauczymy rozpoznawania granic i że to jest właśnie taki sygnał, na który warto zwracać uwagę?
Tak, zdecydowanie tak. Dlatego, że jak pomyślimy sobie potem o dzieciach szkolnych, czyli myślimy sobie o tym um, okresie, kiedy granice wydają nam się już takie bardzo ważne, no bo chcemy, żeby nasze dziecko potrafiło powiedzieć rówieśnikom, nie chcę tego robić, nie chcę w tym brać udziału. Żeby potrafiło powiedzieć na przykład jako nastolatek czy nastolatka, że nie chce czegoś wykonywać, na przykład w obszarze swojej seksualności, bo nie ma z tym komfortu. To chcemy pokazywać już na najwcześniejszych etapach, że są sygnały, które dadzą ci znać. Żeby tego nie ignorować, że to jest ważne, że tak masz, że coś ci się zadziało, że twoje ciało się ponapinało, to teraz dobra, co to znaczy?
Mhm.
Może ty nie chcesz tu być, może nie chcesz robić tego, co wszyscy, może masz jakieś obawy, więc jak wskazujemy to dzieciom, to zdecydowanie im pomaga to rozpoznawać.
Mhm. Ja sobie myślę, pracując z rodzicami czy z dorosłymi, mam takie doświadczenie, że wielu z nas jest nauczonych, żeby właśnie ignorować takie sygnały, żeby, jak to się mówi, spiąć się, e, zebrać się w garść i nie ma, że boli, i że, e, zrobić, co do ciebie należy i się nie rozczulać nad sobą. A, i się zastanawiam, jak ty to widzisz. Ja mam takie doświadczenie, że to są takie rzeczy, z których bardzo trudno się dorosłym ludziom wychodzi.
Tak, dlatego myślę sobie, że drugą stroną wspierania granic dziecka jest to, żeby nie negować tego, co ono czuje. Czyli jeśli ktoś mówi, że się boi, to mówię, nie ma się, nie, nie mówię mu, nie ma się czego bać, albo nie mówię, nie histeryzuj, nie mówię, o co ci chodzi, z czego robisz problem, bo to sprawia, że zaczynamy wątpić w siebie. Zaczynamy wątpić w to, że ja mogę rozpoznawać, że jest mi trudno czy źle. Dlatego te komunikaty, które słyszymy, one potem bardzo często z nami zostają. Jeśli latami słyszę, że no nie wiem, co się ze mną dzieje, to ja ci powiem, czy ty jesteś głodna, to ja ci powiem, czy tu jest bezpiecznie, to ja ci powiem, czy to jest powód do złości, czy nie jest. Czyli też w takim temacie emocji możemy dzieci wzmacniać w tym, że wiesz, jak masz, wiesz, jak się czujesz i ja tego nie wiem lepiej od ciebie. Nikt tego nie wie lepiej od ciebie.
Mhm. Mhm. Dlaczego te sygnały są takie ważne?
Myślę sobie, że jeśli nie zwracamy uwagi na te sygnały, nie wyłapujemy tego, to bardzo często rośnie w nas taka irytacja i złość, której nie potrafimy wyjaśnić. Rodzice to wbrew pozorom bardzo dobrze znają, bo myślę sobie, że może się zdarzyć w naszym rodzicielstwie tak, że jeśli ja nie zadbam o swoje potrzeby, na przykład, no nie będę szła do tej toalety, chociaż potrzebuję, bo dziecko mówi, mamo, pobaw się ze mną. Albo na przykład siedzę w tym hałasie, który się zrobił między moimi dziećmi i myślę sobie, chcę być cierpliwą mamą, więc im nie powiem, że mi z tym trudno. To pierwszą rzeczą z tego ignorowania własnych granic swojego ciała, które się pojawiają, to jest moja irytacja. Pojawiają się wtedy takie myśli, ludzie się mną nie opiekują. Ludzie nie liczą się z tym, jak ja mam.
Więc jeśli ja się opiekuję sobą, swoimi potrzebami i potrafię komuś powiedzieć, słuchaj, nie chcę tego robić, teraz nie będę się z tobą bawić, teraz chciałabym usiąść, chciałabym odpocząć, to daję też lekcję w ogóle swoim dzieciom, jak to jest, jak to jest komuś odmówić.
Mhm.
Bardzo często odmawianie jest dla nas trudne dlatego, że mamy trochę takie przekonanie, że jeśli ja kogoś kocham, to się zgodzę. Kocham swoje dzieci, więc będę na przykład bawić się z nimi nawet jak nie chcę, no bo dzieci są najważniejsze.
Mhm.
Okej, to się wydaje fajna motywacja, bardzo pozytywna, tylko wtedy trudno jest naszemu dziecku zobaczyć, że można kogoś kochać, a jednocześnie powiedzieć mu, słuchaj, nie mam ochoty. Jeśli ono to widzi, jeśli ja jako rodzic mówię, dzisiaj nie czuję się na siłach, nie lubię tego robić, nie chcę tego dzisiaj robić, po prostu w ogóle nie chcę, bez jakiegoś takiego bardzo rozszerzonego opowiadania o tym, dlaczego nie, nie muszę mieć dwudziestu powodów, żeby nie chcieć, po prostu nie chcę, nie lubię. To moje dziecko widzi, co się dzieje potem, że my dalej jesteśmy blisko, że nic się w tej relacji nie zmieniło, że potem mama rzeczywiście jak ma ochotę, to przychodzi i się bawi, po prostu nie chciała wtedy, że jakoś ja mogę się zasmucić, kiedy ona mi odmawia, kiedy ona nie chce się ze mną bawić, ale ona na przykład widzi ten smutek i jakoś na niego reaguje. Mówi, no rozumiem, że to jest dla ciebie trudne. Czyli nie zrywa ze mną kontaktu. Nie jest tak, że mówi, nie zrobię tego, nie pobawię się, po czym mówi, nie obchodzi mnie, że tak masz, albo dlaczego wyjesz. Nie robi tego, tylko jest obecna. Trudne to jest dla ciebie, że ja teraz nie chcę, że ja potrzebuję odpocząć, słyszę to. To wtedy nasze dziecko ma taką wiedzę, jak to robić. Jak powiedzieć koledze, słuchaj, lubię cię, no ale nie będę rzucał kamieniami tam z, z tej autostrady w samochody, no bo to nie jest dobra zabawa i nie mam ochoty tego robić. Albo nie dam ci tych swoich pieniędzy, tego swojego kieszonkowego, no bo nie chcę ci go dać.
Mhm.
I ja wtedy jako dziecko rosnę w takim poczuciu, że można to powiedzieć i że to powinno oznaczać, że w tej relacji to zostanie przyjęte. Czyli ja nie boję się tego, że ludzie przestaną się ze mną przyjaźnić, bo ja im odmawiam. Nie muszę się tego bać, bo widziałam to w domu, że możemy sobie mówić nie i to, co się dzieje wtedy, to nie jest manipulacja. Nikt nie mówi, no ale jak to nie, mamie będzie smutno. Jak ty nie zjesz, mamie będzie przykro. Jak nie posprzątasz, to ja tu będę płakać, albo ja się bardzo zezłoszczę. Bo kiedy mówimy te rzeczy takie oceniające, takie bardzo manipulujące, to nasze dziecko boi się, że inni ludzie też tak będą reagowali na jego odmowę i trudno wtedy odmawiać ludziom.
Mhm. To mam wrażenie, że to, co ty mówisz, to jest nie tylko to, że się uczymy y, od rodzica, tego, że w ogóle wolno odmawiać, ale też uczymy się, jak odmawiać spokojnie, że nie musi, że, że skoro wolno nam odmówić, to możemy odmówić szybko, a nie wtedy, kiedy już czujemy, że wybuchniemy, więc potrafimy to zrobić z szacunkiem do drugiej osoby, uwzględniając na przykład jej emocje i mówiąc, wiem, że ci się nie spodoba to, że ja odmówię, ale teraz chcę zadbać o siebie na przykład, a, a nie odmawiać w taki sposób jakiś agresywny bardzo.
Tak, bo myślę sobie, że ta agresja to już jest ta odmowa w tym miejscu, w którym nie zrobiłam tego wcześniej. Bardzo często jest tak, że miesiącami tego nie zrobiłam, czyli miesiącami nie mówiłam ludziom wokół siebie, czego potrzebuję, więc mam takie poczucie trochę takiej nierówności między nami, trochę takiego bycia wykorzystaną. Ludzie często mówią, czuję się wykorzystywana, albo czuję się manipulowana, albo często ludzie mówią, dziecko mną rządzi na przykład.
Mhm.
I to tak naprawdę bardzo rzadko jest tak, że dziecko rzeczywiście chce nami rządzić. Bardzo często jest tak, że ono o coś prosi, ono czegoś chce, ja się na to zgadzam. Często zgadzam się po to, żeby ono się nie złościło, ale się zgadzam. A potem wychodzę i mówię, ja się zgodziłam, a ty teraz nie chcesz się zgodzić, na przykład nie, nie posprzątasz, chociaż ja ci tutaj pozwoliłam oglądać dwadzieścia bajek. To tak nie działa, to są niezwiązane sytuacje, ale moje poczucie, że ktoś mnie wykorzystuje, bardzo często opiera się właśnie na tym, że ja długo nie zadbałam o to, żeby powiedzieć, słuchaj, nie chcę tak, że tej odmowy w ogóle tam nie było.
Mhm.
Więc to jest ważne, żeby ona się mogła pojawiać.
Mhm.
I tak naprawdę mam poczucie, że dzieci się uczą na dwa sposoby. Jeden taki, kiedy mówią nie i widzą, co się dzieje, kiedy mówią nie chcę, żebyś mi tak robił, nie lubię tak, nie chcę więcej jeść, nie chcę teraz spać, tak? To jest moje ciało, nie rób mi tak.
Mhm.
Um, I one to mówią, widzą, że jest bezpiecznie to powiedzieć i relacja między nami się nie zmienia, jesteśmy dalej dostępni i obecni. A z drugiej, kiedy widzą, jak my odmawiamy. Często też im odmawiamy. Mówimy, nie zrobię tego, nie mam ochoty, nie czuję się na siłach, nie lubię.
Rozumiem. Mówiłaś, że już niemowlęta rodzą się z tym, że doskonale wiedzą, czego chcą i czego nie chcą, więc zastanawiam się w kontekście wspierania ich granic. A kiedy rodzi mi się dziecko, to co mogę robić? Czego mogę robić więcej, czego ro- mogę robić mniej, żeby jakoś mu pomóc w tym obszarze?
Na pewno to, co mogę robić, mając malutkie dziecko, to mogę od początku modelować zgodę. Modelować, czyli pokazywać. Jeśli, to się może wydawać dziwaczne, ale jeśli na przykład chcę zmienić pieluchę, chcę kogoś podnieść, chcę kogoś pocałować, to mogę w wielu sytuacjach, jeśli nie we wszystkich, po prostu jakoś to komunikować, że to robię, albo nawet o to pytać, czy mogę teraz to zrobić. To się może wydawać takie niepotrzebne, no bo wiadomo, że dziecko nam nie powie, że nie mogę, ale to uczy pewnej sentencji. Najpierw się upewnij, że ktoś chce, potem coś z nim rób i dotykaj, tak, jego ciało i tak dalej. Więc jest to, myślę, bardzo ważny element, który jeśli sobie wprowadzamy, to uczymy tej zgody w zasadzie nie musząc potem mówić, ktoś musi cię zapytać o zgodę, jak będzie chciał cię dotknąć. Jeśli ja to robię jako rodzic, to wychodzisz z domu już z wiedzą, że tak się robi. To jest jedna rzecz. To samo tyczy się różnych wizyt lekarskich czy różnych um, zabiegów higienicznych wokół dziecka. Jeśli chcę zrobić coś, co nie jest przyjemne, co wymaga przytrzymania mojego dziecka, trzymam je na przykład do szczepienia czy do podawania mu leku, to ważne jest, żebym powiedziała, co robię. Mimo wszystko powiedziała, co teraz zrobię i jakoś starała się zadbać o komfort tego dziecka, czyli mogę powiedzieć, że to jest trudne, że ja cię trzymam, nie lubię tego robić, albo że widzę, że ty nie lubisz myć tych włosów i jak ja ci to robię, No to bardzo ze mną walczysz, nie chcę tego tak robić. Możemy też dążyć do tego, żeby te, zwłaszcza czynności higieniczne wokół dzieci, których one zwykle nie lubią, tak jak większość malutkich dzieci nie lubi, jak się myje zęby, nie lubi, jak im się myje włosy, bardzo nie lubi się inhalować, brać leków, to my możemy próbować wprowadzać w to jak najwięcej elementów zabawy, jak najwięcej takich elementów, w których jednak nie zaczynam od tego, że mówię inhalujmy się, jak ty nie chcesz, to ja cię trzymam siłą, ale spróbuję to zrobić jakoś inaczej.
Mhm.
Może zrobimy to do jakiejś piosenki, może wezmę to dziecko w chustę czy na ręce i zrobimy to na rękach, może zrobimy to w jakimś bujaniu, może zrobimy to po kroku, krok po kroku, jeśli coś da się rozbić na jakieś czynności. Że staram się jednak uwzględniać i dążyć do tego, żeby dziecko wyrażało zgodę na to, co się dzieje z jego ciałem.
Mhm. Mimo wszystko myślę sobie, że jednak jako rodzice podejmujemy takie y, decyzje, że naruszamy granice fizyczne dziecka. I myślę, że szczególnie fizyczne naruszamy, dlatego że martwimy się o ich zdrowie. A i zastanawiam się, czy to wtedy już jest pozamiatane i już dziecko nie potrafi zadbać o swoje granice, czy coś możemy zrobić, żeby jakoś zniwelować to, że się zdecydowaliśmy je naruszyć?
To jest bardzo ważne, żebyśmy uznali to, że to jest trudne dla dziecka, czyli jak już zrobiliśmy, podaliśmy na przykład ten lek siłą, daliśmy pobrać tę krew wbrew naszemu dziecku, to żebyśmy nazwali to doświadczenie, które miało, które dopiero co miało i powiedzieli, wiesz, rozumiem, że to było trudne, wiem, że nie chciałeś, nie było to okej, że musiałam cię trzymać, wierzę, że ci było z tym źle, po to, żeby pokazać ten kawałek, którego często brakuje ludziom, którzy czują, że pojawiło się nadużycie. Widzę, że to ci się zdarzyło. Widzę, że to było trudne. Mogę powiedzieć, że przepraszam za to, czyli mogę jakoś zaopiekować się tym, pokazać, że dla mnie to też było trudne, ale że szanuję w tym twoją, twoją część. My często mówimy na takie użycie siły, które przekracza czyjeś granice, ale ma służyć ochronie, nazywamy to siła ochronna. Czyli mówi to nam o tym, że mogę użyć siły jako rodzic, żeby zapewnić ochronę. Jeśli na przykład kogoś ściągam z ulicy, szarpiąc go za kaptur do tyłu, no jasne, że szarpanie kogoś za kaptur to generalnie nie jest metoda komunikacji z dzieckiem, ale jeśli robię to po to, żeby ci dać bezpieczeństwo, to to jest siła ochronna i mogę to tak przedstawić i tak wyjaśnić.
Mhm.
Zrobiłam to, wiem, że tego nie lubisz, nie lubisz być szarpany, no chciałam, żebyś był bezpieczny. I tak samo dałam ci ten lek, żebyś wyzdrowiał. Trudno mi z tym, że to zrobiliśmy siłą, chcesz się teraz przytulić, chcesz ze mną posiedzieć, mogę cię pogłaskać, czyli próbujemy w jakiś sposób wrócić do tej bliskości, przywrócić to poczucie takiego szacunku, godności, zauważenia dziecka w tym wszystkim, bo to jest bardzo ważna informacja dla niego, która pozwala zrozumieć to doświadczenie, które się zadziało.
Okej. Dziękuję ci.
Dziękuję.